Przetestowałem najmniejszy podest do hulajnogi na świecie. Razem z kolegami przetestowaliśmy go pod kątem jazdy, jak i trików. Sam zobacz, czy nam się to udało. A w filmie pojeździliśmy trochę bolidem, oczywiście nie obyło się bez gleb. Ale to nie wszystko, więc oglądaj do samego końca, żeby niczego nie pominąć.
Dzisiaj będziemy testować najmniejszy deck, jaki tylko dało się zrobić. Będzie miał dwadzieścia dwa i pół centymetra, standardowy ma około czterdzieści dziewięć, także no... Grubo. Witam.
<laughs>
Cześć Kazik. Cześć Natan. I sam Kazik, lecimy jakiś flyout.
Kickless dwa whipy na pół.
No nie, mogę spróbować, dawaj. Mogę zrobić. Free flip. Jakiś bar. Disaster. Kickless. Szybka sztuczka. Okej. I co? Jak, te, jak to udo? Sytuacja wygląda tak, że Adrian jakiś czas temu, jak jeździliśmy, to bardzo wywalił się przy backflipie na udo. No to tu będzie to nagranie, teraz, w tym momencie. Ojciec poleciał! Tak to wyglądało i Kazikowi teraz coś przeskakuje w udzie. O, dobra, fajnie. Ja bym chciał spróbować, wiesz co? Heel kickless do whipa, bo tu, szczerze, nie robię ani razu. Jedzie ktoś? O. Nie no, wkleiłem, ale nie wiem, co się dzieje, że tak wszystko sketchy się wkleiłem. Po prostu mam chyba słaby dzień, podjazdki. Dlaczego? Sesja bękowa, lecimy. Chillu, na chillu. Jakieś kurcze... Proszę w ogóle tam dwa bary wyskoczyć. Dobra. Nie no, jest dobrze, jest okej. Dobra, w ogóle to jest spadek z półtora metra. Trzeba uważać. Pan Antonio robił tutaj buttercupa w drop, w ten bank. I da się w niego jakieś machanki wklejać. Dawaj buttercupa tutaj.
I co, zostawiłeś już łapkę i suba? No właśnie nie widzę, dlatego zatrzymałem ten film i daję ci ostatnią szansę, żebyś to zrobił. No zostaw tego suba i łapeczkę. Co ci tam? <laughs> Oglądaj dalej.
Wklejamy, spróbujemy. O, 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 z pierwszej. Zaliczacie? Ty. Co się stało?
Strasznie wczoraj zachlałem. Paliłem blanty do piątej rano.
Co się stało? Tak, pewnie. O, sku skuter kit. Sorry, że zajechałem. Dobra, jeszcze raz. Dobra, wkleiłem. O, ale boli. Mogę się przejechać? Siemano, ekipa przyjechała. Siema.
Uuu.
Dobra, to masz ten.
Zamienimy się.
<laughs> No to wsiadamy w bolida. Dobra, skaczemy hopę dla początkujących.
Kurwa, pojebały mi się kopy, ała, kurwa.
Tak, bierz tam. <laughs> Co? Dawaj, dawaj, dawaj.
<laughs> Co jest? Czy on by się, szczerze, miałeś farta, że on się nie wygiął.
Na chillu, dawaj, dawaj, leci.
Ej! Ej, ale łagodnie zjechał, myślałem, że to nie wiem. Wow!
Cześć mała, podwieź cię gdzieś, kurwa.
<laughs> Proszę kask.
I daj
Tłumaczę sytuację. Ziomal, to jest Hubercik, z którym już nieraz nagrywałem. Będzie z tego oto quartera, no on jest płaski dosyć. Będzie próbował beko. Daj mu kask, jest bezpieczny.
No, robił beko, nie próbował.
O, no ta, w sumie ta. Że ja tu nie widzę tego backflipa. Co jest?
Mówię.
Co jest? Co za chłop w ogóle.
Dobra, teraz zrobię.
Zrobisz?
Ja pierdolę, jak nisko.
Ja jebę. Głową.
Przerwa na reklamy. Później, bo już mi się zestresowałem.
Dobra, chyba nastał ten czas, żeby wyjąć najmniejszy podest do hulajnogi na świecie. Smarcio. Najmniejszy podest do hulajnogi na świecie. W porównaniu do mojego buta, naprawdę mam małego buta, mam rozmiar trzydzieści osiem. Rozmiar mojego buta. No ale wiesz, licząc tą, tak?
No tak.
To rozmiar mojego buta. A teraz musimy to zamontować jakoś, tak? Jakieś przebitki będziemy robić. Kierownicą, zapomniałem, że to nie jest taka normalna. I się... Dobra, jedyny problem jaki mamy z tym dekiem to to, że nie mam tam z tyłu dystansów. Także tak, udało się zrobić najmniejszy dek, podest do hulajnogi. Tutaj ziomal nam użyczył, użyczyłeś.
No ja.
No bardzo dziękuję, bo podał nam y, dystanse, które tutaj włożyliśmy, bo bez tych dystansów bardzo obcierało kółeczko. Także bardzo dziękuję i zabieramy się za test. No i taki ten dek, tak jak już mówiłem, ma dwadzieścia dwa i pół centymetra. I będziemy próbować na nim triki. Whipy w sumie fajnie się kręci, zobacz. Najprawdopodobniej tak będziemy trzymać sobie nogi. No to whipa będziemy musieli wylądować na hamulcu, czy coś. No bo nie sądzę, że ktoś wyceluje i zrobi tak. To pierwszy whip na tej hulajnodze. Pokaż.
Ja pierdykam. No małe.
Jeb! Co jest? On się zmieścił! <laughs> Jak ty się zmieściłeś? Zmieścił się dwoma nogami.
Ej, chwile są fajne.
O. Ej! Nie można tych barów robić, to jest straszne.
Pokaż.
Kickless? Dawaj. No to jak uda ci się? Nie wiem, jak wy to robicie. Ja się tak wywalam do tyłu.
Ja jeszcze nie próbowałem.
Jak oni to robią?
Ja się cały czas wywalam, no nie da się nic zrobić.
Kto chce zjechać?
Ja mogę. Zjechać? Nie no, spróbuję.
Kto chce?
Mogę z nogą?
Nogę, nogę na head.
No.
Dawaj!
Zje zjechałbyś? Zapraszam.
No nie.
<laughs> Co jest? Fajnie ślady mieli. Dobra, Adrian chciałby spróbować kicklessa. On bardzo dobrze umie kicklessy na normalnych hulajnogach. Próbujmy na najkrótszym deku. Na świecie.
Da radę, da radę.
No a tu jest druga, patrz dla porównania. Ile ona ma tak z ciekawości?
Nie wiem, cztery dwa, no.
Nie wiem, kto na tym jeździł. Ona była najmniejsza jak na razie, a do naszej hulajnogi nawet się nie umywa, no to jest pół, to jest pół tej hulajnogi.
Daj mi tą.
Kupiłbym.
Mogę spróbować jechać?
Ha, no pewnie.
Jak streetowcy bym...
U.
To trzeba powiedzieć.
Uuu. Cały? <laughs> To, to mam pewnego streetowca i chciałem, żeby spróbował fibla. Wow, pięćdziesiąt. Co jest?
Co to było?
pięćdziesiąt. Co jest? <laughs> Co jest? Dawaj, co byś chciał jeszcze spróbować? Rurę? Nie podpuść.
Rule nie.
A to, bo tu mam takiego jakby boksika, jaką taką plus. Ale nie wiem, czy byś się zmieścił tą hulajnogą. Co? Podejmujesz?
Hulajka?
Ło! <laughs> Dobra, czyli jest okej, nic się nie stało. Co jest? Ło! <laughs> Ale nie, było, tylko ci zajechał.
No.
Zrobiłeś, zajebiście. Powiem tak. Nie no, dla niego to w ogóle nie ma różnicy, czy to jest mała hulajnoga. O, już full heale lecą.
Sprzęt antytrika.
Myślę, że...
Zrobiłem z siebie to w ogóle.
Co jest? Ej, szczerze? Wielki podziw dla niego. Ja whipa nie mogę zrobić. Co on? Co? Co jest?
O kurde.
Tylko jest problem też, że tak wiesz, mam takie...
Co się stało? Ale się wygiął dek już. No.
A tu już się wcześniej wygiął.
O kurde, ale się wystraszyłem. Ale się wystraszyłem. Jo. Siedzi.
Cześć, pa.
Co jest? Bez triki robisz.
Dobra, mamy deczek, jest quarter, jest challenge, żeby właśnie zrobić ee, brieflipa. <laughs> Próbuję to wszystko dla was, żebyście wiedzieli, czy w ogóle da się na tym jeździć. Ty, da się to zrobić, da się to wykonać.
Dobra, patrzcie. Wkleiłem. Co jest w ogóle? Ja odkryłem sposób na jeżdżenie tej hulajnodze, patrz. Trzeba zrobić tak. Trzeba zrobić tak, o, przechylić się. Ja pierdolę, co, jak ty jeździsz? Jak to? Ja pierdolę, jak... <laughs> No, odkryłem, bo trzeba się bardzo przechylić, tak dociążyć ją, bo ona środek ciężkości ma teraz dosłownie w tym miejscu, a tu jest zero. Może z bęku whipa? Prawie. Pyk, bez problemu. O! <laughs> Nie no.
Moja kierownica.
Żyjesz? Oła! Co się stało?
Beko się stało.
Co się stało?
Ty bego chciałeś zrobić?
Tak.
Patrz to.
Coś poszło nie tak. Banan się zrobił?
Jak oceniacie, jak oceniacie ten set?
dziesięć na dziesięć.
Myślisz?
O tak, dziesięć na dziesięć.
dziesięć, no. osiem na dziesięć.
Też myślę osiem na dziesięć.
Myślę tak, ze względu na to, że da się na niej, da się na niej jeździć, da się wszystko na niej y, robić normalnie i jestem zaskoczony, bo tak szczerze myślałem w głębi serduszka, że nie będzie się dało na niej nic zrobić, ale jednak da się na niej robić whipy, kicklessy nawet. Kolega zrobił prawie brieflipa, ja zrobiłem brieflipa pod quarter, także jestem zaskoczony. I deck, czyli najmniejszy deck na świecie do hulajnogi, który ma tylko dwadzieścia dwa centymetry. Myślę, że test jego został zaliczony i pozytywnie.
No, bardzo dobrze.
Do widzenia, już do widzenia.
Siema.
Pozdro. Wszyscy się żegnają, a ja jeszcze nie chcę się żegnać. Hulajnogę, właściwie to najmniejszy deck na świecie, przekazuję Adrianowi, ponieważ ma młodszego brata i chciałby złożyć mu bardzo małą hulajnogę.
Dziękuję. Tak.
E, no, słodkie, co nie?
Na Instastory wstawię.
Także ja może dam to na Instastory, jak będzie wyglądała hulajnoga, Adrian przyśle zdjęcie i robi dla brata hulajnogę.
Dokładnie tak.